Wyobraź sobie moment, w którym dochodzisz do brzegu, stajesz na krawędzi wody i rozglądasz się dookoła, a następnie robisz krok do przodu i nic cię już nie ogranicza. Wodery Savage Gear SG8 otwierają przed tobą nowe horyzonty, bez względu na to, jakim wędkarzem jesteś i jakie gatunki leżą w kręgu twoich zainteresowań. Szukasz troci, przemierzając pomorskie rzeki? Przedzierasz się przez gęsty las i bagniste łąki w poszukiwaniu pstrągów? Łowisz klenie i bolenie w dużych nizinnych rzekach? A może szczupaki i okonie w kameralnych i zarośniętych jeziorach? Bez względu na to, gdzie poniesie cię kolejna przygoda, ciesz się swobodą łowienia, docierając do miejsc, o których inni wędkarze mogą tylko pomarzyć. Spodniobuty SG8 wykonane są z innowacyjnej i bardzo wytrzymałej tkaniny Duratex, która zapewnia wysoką odporność na przetarcia i uszkodzenia mechaniczne. Materiał, z jakiego są wykonane, zapewnia maksymalny komfort w każdej sytuacji. Niezależnie od tego, czy stoisz, chodzisz, klękasz, kucasz czy brodzisz. Wodery SG8 zostały zaprojektowane przez wędkarzy, dlatego nie mogło w nich zabraknąć innowacyjnych i praktycznych rozwiązań, takich jak wodoodporne zamki błyskawiczne, kieszenie do ogrzewania dłoni, wytrzymałe deringi do przypinania akcesoriów i podbieraka, ochraniacze przeciw przedostawaniu się żwiru, wzmocnione nakolanniki Comfort Zone, odpinana przezroczysta i w pełni wodoodporna kieszeń na najważniejsze akcesoria, elastyczny pas, niesamowicie wygodne szelki Air Comfort oraz zestaw naprawczy, z którego szczerze mówiąc żaden z naszych konsultantów nie musiał jeszcze korzystać. Spodniobuty SG8 występują w dwóch wersjach, z rozpinanym na zamek frontem oraz z dużą kieszenią na piersi. Dostępnych jest aż 10 rozmiarów, dlatego jesteśmy pewni, że uda Wam się idealnie dopasować wodery do swojej sylwetki. Oczywiście wprowadziliśmy do oferty także wytrzymałe buty SG8 do brodzenia, które są doskonałym uzupełnieniem naszych woderów. A, i zapomnieliśmy o najważniejszym. Spodniobuty SG8 ze względu na nowoczesny krój i charakterystyczne dla nas barwy robią niesamowite wrażenie wizualne, więc spodziewajcie się zazdrosnych spojrzeń innych wędkarzy, podczas gdy będziecie cieszyć się z kolejnej udanej wyprawy na ryby.